Ale dzisiaj nody. Idę spać, bo już obejrzałem dobranockę. Zaczekaj, spleśniały grzybie. Czego chcesz, śmierdzący korniszonie? Dam ci jedną bryłkę rody, jak okradniesz magow, ej. Nie muszę już dalej słuchać tego pedała, jedna bryłka to super oferta. Zobaczę, ile magow stoi na straży, to może ich zaatakuję. Nie, jest ich za dużo, rozwaliliby mnie w kilka sekund. Dobra, idę im okraść korniszony w polewie śmietnikowej. No to go go Power Rangers. Na szczęście nikogo nie ma. Zacznę od tej skrzyni. Nie jestem aż taki dobry. Okradnę inną skrzynię. Ej! Kto zgasił światło? Nie, przyłapali mnie. Ty spleśniały grzybie, zaraz poznasz moc Power Rangersów. Abracadabra ciastko karmel czekolada, ahaha, teraz naskarżę jego starej.